Tutaj dogrywam głos do naszego świątecznego odcinka, więc zapraszam do oglądania. No i w końcu mogę powiedzieć, siema, siema, jestem Oskar. W dzisiejszym odcinku świątecznym, już kolejny świąteczny odcinek. Rok temu mieliśmy unboxing gry Gotham Knights, 2 lata temu mieliśmy Vlogmasa. I dzisiaj zrobiliśmy taki początek takiego vlogmasa, takiego vloga filmowego, ale mi się wydaje, że to jest za słaby vlog. Wybacz, już dawno nie nagrywałem w miejscu publicznym, się krępowałem trochę. Nie wiem czemu. Może za dużo ludzi. Nie wiem, ale dostaliście kawałek, urywek vlogowego odcinka. W dzisiejszym odcinku, jak w 2018 roku, jak w sumie 19 wstawiłem, ale to miało być na święta, ale miałem słaby internet i wstawiłem świąteczny odcinek w styczniu. Mniejsza o to, wtedy zrobiliśmy unboxing Xboxa One S białego i w dzisiejszym odcinku świątecznym kolejnym, ale tym razem ten nie trafi w styczniu, tylko sero na święta. Mamy unboxing Nintendo Switcha. Więc naprawdę cieszę się. Jak widzicie, może być delikatnie lepsza jakość. Dlaczego? Bo już robię odcinek z iPhone'a 15 Pro. W końcu udało się kupić ten telefon. Plus mam tutaj Mario Kart. Kochani, ja tutaj będę nagrywał scenkę bez mojego głosu, czyli ja dogram ten dźwięk. Dlaczego? Dlatego, że ja chcę <laughs> posłuchać trochę świątecznej piosenki, a nie chcę dostać filmu prawa autorskie, nie? Ogólnie dawno nawet nie było takiego filmu, nie? Ja już się wam nie pokazuję już od 2022 roku, więc naprawdę kupa czasu. Naprawdę kupa czasu. 22 już był rok temu, no już prawie 2 lata temu, bo już ogólnie 23 się już kończy. A może 23 się pokazywałem? Nie, 22. 22 to był ostatni raz. Na zdobycia growe się pokazywałem. Ogólnie jeszcze w tym odcinku szykuję jeszcze jeden odcinek na tym kanale Oskar Baron, więc dlatego warto zasubskrybować kanał, będzie naprawdę bardzo miło, jak zasubskrybujecie. A ja wyciszam się i zaczynamy robić unboxing Nintendo Switch OLED, bo jakby ktoś nie wiedział, to jest Nintendo Switch OLED, więc sobie może nawet potem zauważyć tutaj. I dokupiłem sobie Mario Kart, proszę bardzo, Mario Kart 8 Deluxe. Lubię Mariana i mam tu w zestawie Zeldę. Mam nadzieję, że w środku jest gra Zelda, nie że tylko motyw Zeldy, bo bym chciał pograć, nie, w Zeldę. Dlaczego? Nie wiem, nigdy nie widziałem Zeldy, ale wiem, że to jest popularna gra, nie? I ogólnie taka ciekawostka, dokupiłem jeszcze taką grę karcianą, muzyczną, bo jak ktoś nie wie, kocham muzykę, taką gierkę kupiłem. Nie będzie tego może unboxingu, ale pochwalę się, tak? To świąteczny odcinek, prezenty, tak? Więc dlatego się pochwalę, ale już może mniejsza o to, tylko idźmy do otwierania, wyciszam, znaczy wyciszam, robimy takie cięcie, nowe nagranie, w którym wyciszę dźwięk i dogram wam ten dźwięk. Ja idę słuchać muzyki świątecznej i otwierać, bo naprawdę mega, mega i jeszcze raz mega się jaram. A kogo będę słuchał, to już wam nawet mogę powiedzieć, będę słuchał Eda Sheerana, Merry Christmas, bo jak ktoś nie wie, ja uwielbiam Eda Sheerana, uwielbiam, to jest mój idol, to jest mój król normalnie.
Normalnie sztosu, polecam Eda Sheerana każdemu sobie. Dobra, bo ja się tu zaraz wam rozwinę cały atlas geometryczny Eda Sheerana, czy Wikipedię zaraz będę cytował zaraz całą. Dobra, lecimy.
Dobra, dogrywam tutaj dźwięk, bo nie chcę, żeby tutaj było sobie może tak cicho. Dobra, tutaj otwieramy Mario Kart i teraz wyciągamy Nintendo, wow, jak ładny ten ekran, wow, nieźle. Teraz ściągamy to coś, no naprawdę sztos, sztosowo.
Okej, kochani, nagrywam aktualizację. Mam nowe Nintendo, bo jak widzicie teraz na tym screenie, było uszkodzone trochę. I było malutkie wgniecenie od dołu, więc postanowiłem wymienić Nintendo. I za to dokupiłem Diablo trójkę. No, taka informacja, nie chciałem się nagrać od nowego unboxingu, więc no.